Zapraszam na mój kolejny film. Dziś chciałem omówić pomiar rezystancji uziemień metodą trzyprzewodową oraz metodą trzyprzewodową z cęgami. Widzicie tutaj zależność, oczywiście w metodzie trzyprzewodowej musimy rozpinać uziom, w metodzie trzyprzewodowej z cęgami tego uziomu nie musimy rozpinać. I chciałem właśnie też na tym filmie pokazać, co by było, gdyby na przykład w metodzie trzyprzewodowej nie rozpiął tego uziemienia, tak? Co bym pomierzył? Oczywiście wynik mi wyjdzie, ten wynik jest zaniżony. Dlaczego? Zinterpretujemy, pokażemy. Oczywiście zapraszam również na moją stronę Pomiary Instalacji Elektrycznych. Również oczywiście można tam na Facebooku znaleźć szczegóły dotyczące moich szkoleń. Szkolenia prowadzę na terenie praktycznie można powiedzieć całego kraju. Teraz zapraszam na ten film, który właśnie specjalnie dla Państwa nakręciłem, żeby porównać metodę trzyprzewodową i trzyprzewodową z cęgami. Zapraszam. W dniu dzisiejszym chciałem omówić metodę trzyprzewodową i metodę trzyprzewodową z cęgami. W metodzie trzyprzewodowej trzeba rozpinać uziemienia. Tak, w metodzie trzyprzewodowej oczywiście z cęgami tych uziemień nie muszę rozpinać. I teraz właśnie chciałem pokazać tą zależność, dlaczego tak to wygląda. Zmierzmy najpierw, czy najpierw spróbujmy tą metodę trzyprzewodową. Wybieram ją. Oczywiście mamy tak, elektrodę prądową, napięciową i tu pomiarową. Ona jest wbita w glebę, czyli elektroda prądowa, napięciowa, no i oczywiście ta pomiarowa. Mamy porozpinane, spodziewany wynik cztery przecinek siedem, w drugim gnieździe sześć przecinek osiem. cztery przecinek siedem spodziewany wynik, metoda trzyprzewodowa, ona może będzie troszeczkę większa niż cztery przecinek siedem, no ale blisko cztery przecinek siedem ohma powinno być. cztery siedemdziesiąt tutaj, cztery siedemdziesiąt pięć tutaj, niepewność pomiarowa zbliżona do zera, ideał. Przełóżmy w to gniazdo, tu jest sześć przecinek osiem spodziewany wynik. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. sześć dziewięć, sześć osiem, sześć dziewięć, praktycznie można powiedzieć mała różnica. I teraz wracamy się do tego gniazda tu. I co by było, gdyby to było nierozpięte? Czyli przychodzę na budynek, a co tam będę rozkręcał? Metoda trzyprzewodowa, pordzewiałe, co ja tam będę to rozkręcał? I teraz co ja mierzę? To, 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 to i tu. Czyli one są połączone, to są połączenia równoległe uziomów. No i ktoś powie, no co to tam? Czy to jest jakiś, jakaś różnica?
Dużo. To będzie według mnie niecałe trzy ohmy. dwa osiemdziesiąt siedem. No i ktoś powie, no widocznie tak musi być. Nie. W żadnym wypadku. Teraz użyjemy do tego pomiaru, tak, do tego pomiaru użyjemy cęg. Oczywiście w to miejsce wyciągamy tą zworę, zakładamy cęgi. Cęgi zakładamy w to miejsce. Tak. Tu mamy nadawczą, tu jest, są cęgi odbiorcze. No i tutaj mamy w tym miejscu, oczywiście zamyka się to przez ten uziom, czyli będę mierzył w tym kierunku tego uziomu. Oczywiście wkładam cęgi, wybieram tryb trzyprzewodowy z cęgami, wybieram i dokonuję pomiaru. Wynik? Tam mieliśmy dwa przecinek osiem ohma. Tu jest prawdziwy wynik. siedem przecinek osiemnaście. siedem przecinek osiemnaście. Widzimy różnicę? Mało to. To ja naznaczam kierunek, który będę mierzył. Widzimy, że przełożyłem, bo mierzyłem przedtem stąd w tamtym kierunku. A teraz będę, tutaj mam nadawcze, przez cęgi przechodzi w tym kierunku. Czyli spodziewam się wyniku coś w granicach pięciu ohm. cztery dziewięćdziesiąt trzy. Widzieliśmy w metodzie trzyprzewodowej, gdy tego nie rozpiąłem, miałem tam niecałe trzy ohmy. A tak mierzę ten cztery dziewięć lub ten coś w granicach siedmiu. Jest różnica przeogromna. Dlatego nie wolno w metodzie trzyprzewodowej nie rozpinać, tak? Bo jeżeli nie rozepniemy, to to w tym momencie dokonujemy pomiaru równoległego, tak, rezystancji uziomów. To jest rzeczą po prostu niedopuszczalną. Tak, warto na to zwrócić uwagę, żeby po prostu nie popełniać czasami takiego błędu. Oczywiście wszystko dalej będzie pokazane na filmach. Oczywiście to wszystko omawiam również na szkoleniach. Także zapraszam, gdy ktoś jest zainteresowany. No myślę, że to jest zrozumiałe, wyjaśnione. Mówię, metoda trzyprzewodowa, a trzyprzewodowa z cęgami to są dwie różne sprawy, tak? W metodzie trzyprzewodowej i w metodzie czteroprzewodowej muszę rozpinać te uziomy. W metodzie trzyprzewodowej lub z podwójnymi cęgami nie muszę. I tutaj jest właśnie całe, cała jak gdyby sprawa, którą warto, na którą warto zwrócić uwagę. Dziękuję za uwagę.
No właśnie, warto zwrócić uwagę. Tutaj Państwo jeszcze raz, żebyście zrozumieli, co chciałem przekazać. Tu mierzyłem, na tym pierwszym, tak, mierzyłem yy, i uzyskałem wynik cztery przecinek siedemdziesiąt pięć, gdy mam tutaj spodziewany cztery przecinek siedem. W drugim gnieździe sześć przecinek osiem, sześć przecinek osiemdziesiąt dziewięć. I teraz, gdybym tego nie rozpiął, był wynik dwa osiemdziesiąt sześć. Skąd to się w ogóle wzięło? Bardzo proste. W pierwszym, bo musimy to przeliczyć, sprawa Ohma, tak, I równa się U przez R, czyli U to jest pięćdziesiąt woltów. W pierwszym gnieździe otrzymaliśmy cztery siedemdziesiąt pięć, więc pięćdziesiąt woltów przez cztery siedemdziesiąt pięć to jest dziesięć pięćdziesiąt dwa ampera. Tak? Drugi wynik przeliczony, czyli pięćdziesiąt woltów pom-, napięcia pomiarowego przez sześć osiemdziesiąt dziewięć, to mi wyszło siedem dwadzieścia pięć. Dodaję dziesięć pięćdziesiąt dwa plus siedem dwadzieścia pięć to jest siedemnaście przecinek siedem. Jeżeli teraz znów to podstawimy do wzoru, to R równa się U przez I, czyli pięćdziesiąt woltów przez obydwie, można powiedzieć, rezystancje i jej prąd, wyszedł wynik pięćdziesiąt woltów podzielone przez siedemnaście przecinek siedem to się równa dwa przecinek osiemdziesiąt dwa. Czym więcej tych uziomów byłoby, ten wynik by był coraz niższy. Dlatego nie można dopuścić, aby właśnie w metodzie trzyprzewodowej lub metodzie czteroprzewodowej te uziemienia nie były rozpięte. Jeżeli mamy właśnie tak jak widzieliście cęgi, mamy kierunek nadany, czyli w którym kierunku my to mierzymy, wówczas nie ma problemu, że możemy tego nie rozpinać. Oczywiście o innych zależnościach też powiem na szkoleniu, na które zapraszam. Tak, te szkolenia, tak jak tutaj Państwo widzicie, prowadzę na terenie całego kla-, kraju, tak, czyli Poznań, Wrocław, Warszawa, Łódź, Gdańsk, Gliwice oraz, y, Malanów, tutaj gdzie mieszkam, czyli sześćdziesiąt dwa siedemset dziewięć obok Turku. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam, również zapraszam na swoją stronę Pomiary Instalacji Elektrycznych. Tutaj możecie wpisać sobie na Facebooku. Jest tam właśnie dużo szczegółów dotyczących najbliższych szkoleń, tak, również są wiadomości związane ze szkoleniami, więc zapraszam. Tutaj również macie mój e-mail czy numer telefonu, jeżeli ktoś jest zainteresowany w szkole również online, jeżeli ktoś ma właśnie gdzieś dalej. Szkolenia są stacjonarne, tak, i są również szkolenia online, czyli zapraszam. Można również sobie odnowić uprawnienia, tak, czyli tak zwane świadectwa kwalifikacyjne, eksploatacja, dozór, pomiary. Oczywiście zawsze cena jest dziesięć procent minimalnej krajowej, czyli cena egzaminu, tak, czyli w tym momencie na tą chwilę, jeżeli mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, lipiec, no to cena na tę, na tą chwilę wynosi trzysta sześćdziesiąt złotych za eksploatację z pomiarami i trzysta sześćdziesiąt za dozór z pomiarami. Dziękuję za uwagę, no i zapraszam na moje najbliższe filmy, jak i również na szkolenia. Dziękuję.